A w tym filmie chciałam sobie z Wami porozmawiać o tym, że jeżeli Ty zaczynasz, ja to zauważyłam przynajmniej po sobie, jeżeli Ty zaczynasz nagrywać filmiki na YouTubie, to przygotuj się na to, że Twoje środowisko, nawet z Twojej branży, może się z Ciebie wyśmiewać, że po co Ty to robisz, że się ośmieszasz, że w ogóle przestań się tym zajmować i tak dalej. Chcę Ci powiedzieć, żebyś się tym nie przejmował, nie przejmowała, tylko robiła to dalej, bo uważam, że nie każdego byłoby stać na to, żeby się pokazać w internecie swoją twarz. Wiele osób się boi, wiele osób się właśnie boi, co pomyślą inni i tak dalej. Jeżeli się takiej osobie zapytasz, dlaczego nie nagrywasz na YouTube, to albo ci odpowie, że nie mam takiej potrzeby, albo ci odpowie, że a wiesz, ja się nie czuję na tyle pewna siebie, pewny siebie, nie wiem co powiedzieć, ja jestem introwertyk i zaraz zacznie się milion wymówek, dlaczego on ma nie zrobić tego, o czym ty mówisz, tak? Z tego, co zauważyłam. <laughs> Także łatwo jest mówić, krytykować kogoś, jeżeli nie zadba się o własne podwórko, tak uważam. Także nie przejmuj się tym i rób dalej to, co robisz. Mam kolegę, który ma 14 lat, nie wiem, czy kojarzycie Janka Pela, on właśnie nagrywa na YouTube. I właśnie on mi ostatnio mówił, że właśnie ma dużo hejtu, że jego środowisko go hejtuje, że mówi na swoich filmikach nieskładnie, że się mota, że się jąka, że jest A ja uważam, że to jest część procesu. Że jeżeli będziesz codziennie nagrywał filmiki na YouTube i wrzucał je po prostu, bez względu na to, co tam mówisz ogólnie i nie będziesz dążył do chorego perfekcjonizmu, a perfekcjonizm, jak wiemy, zabija wszelki zapał, zabija w ogóle wszelkie działanie, to uważam, że z czasem będzie coraz lepiej i po którymś filmiku zobaczysz, że mówisz składnie, że mówisz, że się nie jąkasz, że coraz rzadziej jest że jest przerwy i tak dalej, że coraz rzadziej się zacinasz. Ja powiem Wam na swoim przykładzie, że zauważyłam, im częściej nagrywam filmiki na YouTube i w ogóle filmiki jakiekolwiek nagrywam, tym rzadziej się jąkam, tym rzadziej są takie przerwy i z tego co zauważyłam, tak? Czyli jednak trening czyni mistrza, czyli jednak warto po prostu cały czas iść do przodu i cały czas po prostu widać po prostu ten progres. Ja nawet czuję ten progres po sobie, tak? Bo wcześniej jak nagrywałam filmiki, pamiętam, to często po prostu było takie nawet jeżeli się przygotowałam, miałam napisane na kartce, to też czasami się zacinałam i nagrywałam po kilka razy filmiki, zanim wrzuciłam na YouTube. Także po prostu uważam, że może warto byłoby tak nagrywać, żeby nic nie poprawiać po prostu, nie? Na tej zasadzie. Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się, hej!